I teraz patrzcie, mamy takie trzy rzeczy, trzy konkretne rzeczy, które chcemy w lokalnych klubach osiągnąć. Czyli po pierwsze chcemy zwiększyć poziom szczęścia, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy poziom szczęścia i poziom życia w Polsce mierzony takim corocznym raportem Gallupa, gdzie jesteśmy na 26 miejscu aktualnie, żeby nasz piękny kraj był miejscem, gdzie ludzie czują się szczęśliwie, kiedy żyją dobrze, gdzie są zadowoleni z życia, gdzie przełamiemy te takie stereotypy, że Polak Polakowi Polakiem.
Tak. Albo wilkiem, jak zwał.
I to nas prowadzi do drugiego punktu, czyli zmniejszenia poziomu samotności. Nie wiem, czy też tak macie. Napiszcie na czacie, jeżeli też tak macie, że wy się rozwijacie, wy się uczycie, ale to wasze otoczenie jakieś tak nie do końca.
Nie do końca albo wspiera, albo nie do końca, no właśnie, nadąża za wami, co może powodować, że no właśnie, każdy z nas w jakiś sposób może czuć się mniej lub bardziej osamotniony, żeby nie powiedzieć samotny. Albo po prostu może być tak, że w swoim otoczeniu w ogóle nie ma zrozumienia.
Może tak być i może być tak, że no czujemy, że nam się wydaje, że to my trochę tak nie pasujemy, a w sumie chyba nie do końca, bo jeżeli zaczynamy się rozwijać, zaczynamy się uczyć, zaczynamy wdrażać w życie to wszystko, czego się uczymy, nagle się okazuje, że no, ten świat zaczyna odjeżdżać i my zaczynamy szukać ludzi, którzy myślą podobnie. I często jest tak, że się okazuje, że ich za bardzo nie ma.
Nie ma, albo po prostu dostęp do nich jest w jakiś sposób, nazwijmy to delikatnie, ograniczony.
<laughs> I to nas prowadzi do trzeciego punktu, czyli do systemu edukacji. Prawdopodobnie byliście w szkole. Zakładam, że ty też. Byliście w szkole, uczyliście się w szkole i uczyli was w szkole, że jeżeli jesteś z czegoś cienki, to musisz się tego uczyć. I musisz wykorzystywać wszystkie swoje najgorsze cechy, najgorsze umiejętności, wszystko, czego nie umiesz, masz się uczyć, zatracając jednocześnie swoje talenty i w ogóle nie dbając o nie. Jest tak?
No w jakiś sposób tak jest i nawet do dzisiaj, że nie zawsze te predyspozycje, które każdy z nas ma lub miał, czy jako dziecko, czy nawet dzisiaj dzieci, nie zawsze są do końca we właściwy sposób wykorzystywane czy stymulowane. Zapraszam.
Każdy z nas zasługuje na rozwój, szczęście i wysoką jakość życia.
Naszym marzeniem jest, aby Polacy znaleźli się na podium najszczęśliwszych narodów Europy.